Hej, źle wsadziłeś. Albo <laughs> wsadziłeś dobrze. To będzie rzutowało na twoje życie, na życie pokoleń w twojej rodzinie i jeszcze w dalszej rodzinie. Takie jest prawdopodobieństwo bardzo duże. I tak będzie. Więc teraz się zastanów, czy wsadziłeś dobrze, czy wsadziłeś źle. Taka błahostka, a tak yy, poważna sprawa. Mój bardzo dobry kolega kiedyś, bożyszcze kobiet na tamten czas, chłopak po najlepszym liceum, jednym z najlepszych w Szczecinie, piątkowy uczeń, źle wsadził. Bardzo dobrze wyglądający, bardzo inteligentny, bardzo fajny i ciekawy człowiek. I bardzo mądry człowiek. Ale jego poziom intelektualny był taki. No bo zawsze piątki, szóstki, tam nie było innych ocen, tam trójki chyba nigdy nie było na świadectwie, więc książkowo i życiowo również dawał sobie radę nieźle. Ale kobieta, z, z którą <laughs> wsadził, poziom intelektualny, poziom intelektualny, poziom mentalny, poziom, poziom, no już nie będę dalej mówił jaki poziom, no tak te poziomy mniej więcej tak się gryzły. To była dziewczyna ledwo co po zawodówce, yy, odsłoniła lekko swoje walory na dyskotece, wylądowali w domku, pyk, pyk, pyk. Okazało się, że wyszło z tego, z tego jednego czy tam drugiego wieczoru, to już najmniej istotne, wyszło dziecko. Ona patrzyła na niego jak na obraz, on wziął ją po prostu od niechcenia. Ale nie wiedział, że ta, ta noc, ten wieczór, te dwa wieczory, albo ten jeden wieczór, nie wiem jak tam było dokładnie, czy to była jedna noc, czy to były dwie noce, które zaważyły o tym, spowodowały to, że chłopak po roku runął psychicznie. Wylądował w psychiatryku. Wylądował w psychiatryku i ta historia ciągnie się do dziś. Więc minęło, myślę, dwadzieścia pięć lat. dwadzieścia w każdym razie ileś lat. I od tamtego momentu oczywiście rozmawia, ale ta historia się ciągnie cały czas za nim. Ta historia nie ciągnie się tylko za nim, ponieważ, ym, ponieważ dziecko jego również ma dziecko i następne zaczyna się pokolenie, które które no niestety będzie bardzo wchodziło w życie z rozwaloną główką. Dlatego zastanów się, bo to jest bardzo ważny temat, czy wsadziłeś dobrze, czy wsadziłeś źle. Rozmawiałem z nim, raz na jakiś czas rozmawiam po raz na, na parę lat i za każdym razem, pomimo tego, że coś tam mówi na jakiś temat, za jakiś czas wrzuca tą historię, że no wiesz, jaka ona była. No niestety kompletnie jej intelekt, no, intelekt, no całkowicie to, to, to był inny poziom, yy, poziom, który on sobie wyobrażał. No ale że lubił od czasu do czasu wypić alkohol w tamtych czasach, więc odsłonięcie trochę biustu, miła buzia tej dziewczyny spowodowała to, że wylądowali w łóżku. Dramat ciągnie się latami jego, jej dziecka i dziecka jej dziecka. Jego dziecka również. Więc pokoleniowa tragedia, yy, pokoleniowy dramat tylko z, z jednego powodu. Że źle wsadził. Zastanów się nad tym filmem, bo już kiedyś nagrałem jeden film, jak to jest ważne w twoim życiu. Ale żeby rozpoznawać, jak wsadzić, żeby rozpoznawać pewne rzeczy u kobiet, na co zwracać uwagę, to jest troszeczkę szerszy temat i nie na ten odcinek. W każdym bądź razie, jeżeli masz problem z uwodzeniem, z pewnością siebie lub chciałbyś się dowiedzieć coś na, w tym kierunku, na dole jest link do moich szkoleń i ja w tym wszystkim Ci pomogę. Osobiście dzisiaj pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i życzę, że jeżeli będziesz wsadzał, to żeby to był Twój cudowny wsad. Hej!